Cześć, nazywam się Tomasz Apanasewicz, jestem doradcą kulinarnym w Akademii Pizzy, zajmuję się kuchnią włoską. W tym filmie przygotuję ravioli z kaczki w emulsji z czerwonego wina. Do przygotowania tego dania potrzebujemy ravioli rzemieślnicze La Fileja kaczka gruszka, tymianek, pecorino toscano, czerwone wino, suszone oliwki przygotowane ze świeżych oliwek Kalamata oraz masło. Takie oliwki możemy przygotować samodzielnie, używając dehydratora, suszarki do grzybów albo naszego piekarnika, pieca w temperaturze około 60 stopni do momentu, kiedy będą suche i kruche. Zaczynamy od wrzucenia naszej ravioli do makaroniarki. Na patelnię wlewamy czerwone wino i zagotowujemy je. Do wina dorzucamy tymianek, tak aby oddał jak najwięcej swojego smaku. Kiedy wino lekko nam się zredukuje, wyciągamy tymianek i dodajemy nasze masło. Tak aby utworzyła nam się ładna i gęsta emulsja maślana. Emulsję doprawiamy solą oraz pieprzem. Pecorino Toscano, jak sama nazwa wskazuje, jest serem pochodzącym z Toskanii. Jest to ser owczy. Natomiast różnica między nim a Pecorino Romano, czyli najbardziej znanym owczym serem, jest taka, że jest to ser, który bardzo krótko dojrzewa, około 3-4 miesięcy. Z uwagi na to jego struktura jest o wiele bardziej kremowa i delikatna. Skórka w tym serze nie nadaje się do spożycia, dlatego pozbywamy się jej. Ugotowane ravioli przekładamy na naszą emulsję maślaną. I jeszcze chwilę mieszamy. Skrobia zawarta w ravioli uwolni się i zagęści nam jeszcze bardziej naszą emulsję. Ravioli przekładamy na talerz. Na wierzch ścieramy nasze pecorino toscano oraz ścieramy naszą suszoną oliwkę. Smacznego!